Siemanko widzowie, ja dziś ten <clears throat> pokażę wam właśnie Jurassic World Face, jak to się, tak się nazywa ta gra, Jurassic World Face. Ale trochę wyciszymy, no bo wreszcie trzeba coś tu słyszeć. No i tu no, to wejdźmy na, na początku sobie wejdźmy, no. I mamy tutaj dom, no, po świecie. Dinozaur tygodnia się znajduje tu. I takie tu masz rzeczy, no, Tyranos. Nie, gry se gram często w to, bo to lubię. Czasami se w to gram. Film, możesz sobie obejrzeć. Film. Skanujesz jakiś kod i potem masz w kolekcji. I w swojej kolekcji tu masz. Ja mam bardzo dużo akurat. Tylko że to nie wszystkie moje. No. I to tyle.